Siemaneczko, tutaj Chris oczywiście i witam was w kolejnym odcinku z Battlefield Heroes na moim kanale. Oluju. No oczywiście mnie od razu zabili. Typek tutaj ładnie kampi, a ja go sobie ładnie zaraz go zjadę. No i jak widzicie, sobie kupiłem ul, ostatnio był na przecenie. Także postanowiłem sobie go zakupić. Why not? Tu koleś nadal jest, ale rzucimy na wszelki wypadek w razie W. Tutaj, tutaj może coś być. A jak nie, to... Kurde, cwele zasrane. A jeszcze czołg. Mhm. Tu koleś jest, no proszę. Niech tu ktoś wyjdzie, to już sobie z nim poradzę. No chyba nie do końca jednak. Chociaż G S pod nogi. Najlepsza stara taktyka. Tu rzucimy jeszcze ula. Kurde, coś mi z myszką znowu się dzieje. Fuck. Dobra. Muszę sobie poprawić podkładkę. Bo mi jakoś coś się stało przed chwilą. A, dobra. Tutaj są kolesie, no to rzucimy tam granaty im. Dlaczego by nie? Yo, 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 yo! Wow, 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 wow. O, no kurde! Nie można tutaj grać na pewno na tym serwerze, kur... Typki po prostu z mojej drużyny, co oni robią? No, nic nie robią. Ja chcę dojechać szybko tam. Więc sobie wezmę te dzipka. Proszę bardzo, tutaj. Mam nadzieję, że oni gdzieś daleko są. No kurde, oni zawsze są blisko. Dobra, G S-a rzucimy. Kurde, cwelu zasrany. Szybko uleczonko. Oluju. No prawie, prawie go zabiłem. Gdybym miał ogniste pociski, na pewno bym go dojechał. Frajer. <clears throat> A ja oczywiście będę musiał sobie znowu pojechać sam, zginąć i tak dalej. No nie jakoś nie za bardzo lubię tą r-, mapę. Chciałem powiedzieć rundę, nie wiem dlaczego. No nie lubię tej mapy. Kurde, ona mi się źle kojarzy dosłownie. Tu koleś jest? To jest nasz. Dobra, jak widzicie, mam też e, Uber faworyt Gerhardta. Tak, e, wylosowałem go sobie w Klowie. Możecie się śmiać, możecie nie wierzyć. Ale tak naprawdę było. O, tutaj rzucimy ul. Dobra, coś weszło, widzicie? Coś tam wchodzi jednak z tego ula.
Oluju! Dobra, dobra, dobra. A, jeszcze G S! Uhuhu! Ja, dobre, jest! <laughs> To było dobre, to było dobre. Ej, no ale kurde, dziwne mam wrażenie, że ja tylko gram. No ale, no ale co? Co zrobić, prawda? No i wygraliśmy <laughs> nawet, kurde, a byliśmy na minusie i to sporo. Także no, nawet w porządku. Mam nadzieję, że odcinki także z Dragon Balla wam się podobają. Nie wiem, czy to będzie po prostu przyszłościowa seria, ale... Ale coś tam chcę urozmaicić mój kanał. No bo tylko, wiecie, Battlefield Heroes i Battlefield Heroes, w końcu byście się znudzili. <clears throat> A tego raczej bym nie chciał, także no... Podjąłem się decyzji. A co na razie tylko tam nagrane mam dwa odcinki. Coś takiego. No i będę je w miarę <clears throat> wrzucał. No chyba, że nie chcecie, no to piszcie mi tutaj ładnie w komentarzu. Ja wszystko będę wiedział. I wioska zwycięstwa. Tutaj za bardzo Uber Faworyt Gerhardta nie będzie jakoś mm, doceniany przeze mnie na tej mapie, bo jest ona mm, zwyczajnie mała. A co się z tym wiąże? Że jakoś na daleki dystans nie będę za bardzo strzelał. <clears throat> Tym bardziej, że mam przeciwko sobie raczej takich ziomalów, co napieprzają z bliska, to znaczy gunnerów mam w przeciwnej drużynie. A ul mi tutaj tylko dopomoże leciutko. A i też przecena była taka, że dostałem e, ten pas z granatami i ten ul. Za śmieszne pieniądze, także no według mnie się opłacało, także chodź, chodź, chodź ziomeczku, ja cię uleczę. Ja jak gram Soldierem, to muszę po prostu uleczyć kogoś, jak się pali, czy cokolwiek innego. Oluju, dobra. E, G S oczywiście nie wyszedł, ale to nic. Kurde! Ach, w dwóch mnie wzięli. Typek chociaż, że ma podstawową broń, ale i tak e, jest coś nie tak. Cholera, gdzie oni są? Tu. No G S szedł, G S pięknie zawsze wchodzi. Tu koleś jest, tu, tu, tu. Ula mu rzucimy. Dobra. Co on Suicide'a zrobił? Czy ktoś go tam dobił, bo nie do końca widziałem. Dobra, trzeba będzie się ukryć.
Coś tam mu zadałem, coś tam mu zadałem. Kto P L? Nie lubię tego pytania. Nie wiem dlaczego. Być może dlatego, że po takim... O nie, no fuck! Widzieliście, to prawie go zabiłem. Prawie. No i prawie robi wielką różnicę jednak. I cholera, i to się właśnie sprawdza. Tutaj rzucimy. Nie wiem, nie wiem gdzie on jest do końca. Tu już koleś mnie namierza. Hmm. Tam, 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 tam. Zaraz tu wyjdzie jakiś. Nie. O luju. Nie ma szans. Wiedziałem. O ja pierdzielę, no mówię, no, ten setup nie jest dobry na tą mapę. A w tym moje skillsy nie pomagają. <laughs> Definitywnie nie pomagają. Kurde, no cwele zasrane, gdzie oni chodzą? Pedał zasrany myśli, że tu będzie kampił. Kurde, T-bag, cwelu. No, idzie tu koleś? Nie dostał, nie widziałem, że jakieś dostałem obrażenia, punkty jakieś. Więc, więc nikogo tu nie było. Zobaczymy. Aha, tam kolesie są. Dość daleko, także można się pokusić o napieprzanie zuber faworytu Gerharta. Można też rzucić tam granaty. O luju, już widzę. Granat to... Znaczy granat, laser, to jakoś mi się papa od razu cieszy. <laughs> Nie wiem dlaczego, po prostu śmiesznie tak to wygląda, jak koleś biega ze z tym. O, ja tu biegam z ulem sobie. O luju, aha, zabiłem go ulem. <laughs> Super. Pierwszy kill. Typka zaraz tam dojadę, myślę. A tylko muszę sobie przygotować mojej ul. No ktoś powie, ale nubisz, wow. Ja nie nubię, są po prostu bronie w tej grze. Takie znubione. <laughs> Aha, tu już koleś na mnie polował. Super. Ale też mamy pistolet na daleki, także możemy się z nim pobić. Tu mamy, o, proszę bardzo. O luju, jest ich więcej.
Jakby ktoś tu przyszedł, bym się nie obraził. Tylko żebym musiał wiedzieć, kiedy wy tu przyjdziecie, panowie. To znaczy dalej szybko, szybko mi szósty zmysł. Mi się... Oluju! Czy wy też to widzieliście, co ja? Tak właśnie! Yeah! Dobra, ja tam nie wchodzę. Ale tak już weszłem. Przerwało mi nagrywanie akurat wtedy, kiedy zaczęli mnie napierdzielać, także... Co ci to dało, majster? <clears throat> Jeszcze porucznik jakiś, proszę bardzo. Polak. No tak trochę brzydko to wygląda, jak ktoś tonikuje. Sam używam toników, ale tylko na mapach takich, co praktycznie... A, tu koleś jest, dobra, to rzucimy granatę. Coś tam, coś tam mu zadałem w każdym <laughs> razie. Nie wiem, jak to można nazwać. No to zaraz rzucimy mu granaty. Aha, super. No i oczywiście przegraliśmy. Wow, wow, wow. Ech, a że raz w tygodniu jest Battlefield Heroes, to proszę bardzo, macie trzecią rundkę. A tak oczywiście ode mnie dla was, nie? <laughs> Jeżeli wam się takie coś podoba, żebym od czasu do czasu nagrywał trzy rundki, a nie dwie, dajcie mi lajka i wtedy rozmyślę to naprawdę na pozytywny... Aha, dobra. Na pozytywną stronę, dobra. Tutaj proszę bardzo, mieliśmy tam w miarę jakieś dobre statystyki, chociaż dupy nie urywało. <clears throat> Ktoś z Polski, no, no nienawidzę tego pytania. Pamiętajcie, jeżeli gracie... <laughs> Ty jesteś z Polski, <laughs> dobra. Um, pamiętajcie, nie pytajcie się, kto jest z Polski, bo to później będziecie, znaczy będą was wyzywać od Polaczków i takie tam, jeżeli będziecie lamić. No i już zaraz się pytają, czy masz Skype'a, czy nie. Nie chciałbym tutaj, wiecie, no, kogoś wyzywać czy coś, ale no później będzie ktoś taki, kto dosłownie ci pisze do mikrofonu. Nie mówię też, że ja mam jakiś super głos, ale... E, ale po prostu nie lubię, jak ktoś taki, wiecie, bardzo młodszy próbuje nagrywać filmy lub coś takiego. Tutaj koleś zaraz będzie do mnie szedł. Ja tutaj rzucę mu. Dlaczego nie wszedł ul? A to jest bardzo dobre pytanie.
No i teraz jak ja stąd wyjdę, powiedzcie mi. Tędy mogę tylko wyjść. Koleś nie zginął? Mhm. Dobra, tutaj rzucimy mu granaty. Dobra, koleś, umieraj. Ze mną to raczej szans nie miał dużych. Aha, dobra, na G mam. No Jezu, straciłem tylko bandaż. Ach. No kiedyś też, znaczy ostatnio, kiedyś, no kiedyś to w sumie kiedyś to było, że taka była przecena A K chyba siedemdziesiąt cztery i tam pistolet na daleki czy coś takiego. I to powiem wam, że naprawdę było przekozacka promocja, bo mieliście praktycznie za połowę ceny dwie bronie. Ale cholera, no to jest aimbotter na dziewięćdziesiąt procent, bo typek yy, dziwnie jakoś celuje i z połowy mapy napieprza, także yo, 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 szwagier. Dobra, jakoś ktoś go tam dobił. <clears throat> Nie do końca zobaczyłem kto. Cały czas tutaj się coś dzieje na tej mapie, także według mnie jest... O luju. Zapomniałem użyć blasta, nie? No już dawno nie grałem Soldierem. Ale to nic, a to nic. Na pewno coś więcej nagram a, z tego, z Soldka. Ponieważ, no mam ten Uber faworyt Gerhardta i po prostu, no już po nim jest. E, I po prostu mogę sobie jakoś bardziej nim pograć. Zazwyczaj piszecie, że setup jest najlepszy na, na daleki dystans i jakaś tam broń na krótki. W moim przypadku, kurde. W moim przypadku to akurat jest e, A K siedemdziesiąt cztery. I oczywiście już istnieje problem z moim internetem. Cholera, po drewnianych kablach leci. Także nie ten, nie zwracajcie za bardzo na to uwagi. A typek tam cały czas siedzi. Mamy, zobaczę jakie ma statystyki. Aha, aimbotter, dobra. Wszystko wiemy. Coraz częściej po prostu trafiam na takich ludzi. Ale mam zamiar go teraz sobie pocisnąć. Co będzie... A ile masz lat? Już pytałem się o wiek. Cholera, grasz Battlefield Heroes, niech się nie obchodzi kogoś wiek. O, proszę bardzo, zabiliśmy kogoś. T-Bag, Cwelu. Ja, je, ja jedenaście. Oluju. Z kim ja gram? A dobrze, że przeciwko mnie grają, nie? Bez kitu.
No co jest kur... No zobaczcie jego statystyki. No, na pewno on nie jest aimboterem. W ogóle, w ogóle. Bez kitu mam jedenaście lat. Hurra! Ja pierdzielę, to jest bez kitu, nie? Ech, jedenaście lat, nie? Ale w sumie... Wiecie co, ja tam się cieszę, że jednak popularna jest ta gra jakoś mniej więcej. W ostatnich latach to było cienko z tą grą. Teraz jest trochę, odrobinę. O, odrobinę lepiej. No, koleś się tam pomogłem. No zabiliście go czy nie? No, w końcu go zabili. O Jezu, kochany. Co to się porobiło? No ale, no, przegramy chyba to. <laughs> Chyba, chyba na pewno. Ten aimboter im tam robi te wszystkie kile i w ogóle. No, gdyby nie to, po prostu byśmy to wygrali. Tak myślę. Osobiście, bo... No bo aż tak słabo nie grałem, przynajmniej ja. Tak myślę, no, nie wiem. Ocencie to w komentarzu. <laughs> Dobra, no ja się z wami już żegnam. Oczywiście tradycji musi się stać zadość. Także oczywiście na razie, cześć i czołem. Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie dałeś mi subskrypcji, to proszę bardzo, kliknij w ten guziczek tam pod spodem, obok mojego awatara. I wtedy będziesz miał oczywiście filmy, a znaczy powiadomienia o filmach. A możesz też po prostu w kręgach mnie dodać na tego, na Google plus. Co przy każdym po prostu moim dodaniu filmu od razu ci wyskoczy taki jakby do tego dzwoneczka jeden i wtedy będziemy mogli, znaczy będziesz mógł od razu obejrzeć film. Także dowiedzieć się jako pierwszy w sumie. No więc ja się z wami żegnam. Na razie.